A kto by wytrzymał z taką jak ja, co klnie tak łatwo, jak pisze poezję, co z zaskoczenia wpada w szał, choć prawda nie w ludzi strzela, lecz puszcza na wiatr. A kto by wytrzymał z taką jak ja, co nigdy właściwie nie mówi dosyć, a zawsze jeszcze, och jeszcze proszę, a potem taniec, muzyka i gra. A kto by wytrzymał z taką jak ja, co z sercem na dłoni śmieje się w twarz, kochając na zabój i na dnie ironii mówi ach tak i znika w falach toni. A kto by wytrzymał z taką jak ja, kochają ocean, kochają niebiosa, a umiesz ją kochać? Na nie i na tak, w okręgu i w poprzek, i czy ją dogonisz? Lecz jeden wytrzymał z taką jak ja, bez trudu potrafił zamknąć płomień w ziemi, nabrać wiatru w skrzydła, zamknąć usta ciszą i było tego dosyć, aby tańczyć wokół.